Ekipa pomocy drogowej z Wołomina ma dziś nietypowe zlecenie.
Jezus kochany, jaka zimna.
Krzysiek i Andrzej wyciągają z Zalewu Zegrzyńskiego łódkę z urwanym zaczepem holowniczym.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Źle stoi.
Stój.
No nie, nawet mnie nie denerwuj, no.
No poważnie ci mówię.
Weź, k***a, człowieku.
Na tylnym kilu nie ma rolek. Trzeba cofnąć jeszcze raz trochę do tego i tą łódkę musimy nastawić na tą tylną rolkę. Wezmę, wyciągnę sobie bosak, ja się sam odepchnę od tego i się ustabilizuję. Będę, ja będę wam mówił, kiedy macie ruszyć.
Dobra, to zapraszam do środka.
Dawaj, jedziesz jeszcze, jeszcze.
Jeszcze do tyłu nie da.
Jeszcze do tyłu.
Dobra.
Dobra, stój.
Po, po, poczeka pan, ja spojrzę.
Posłuchaj! Pan siedzi w łódce, jest obciążenie na tył i ona siada, ustabilizuje się. Jak pan wychodzi z tej łódki, to ona idzie dziesięć centymetrów do góry i znowu odjeżdża.
Powolutku do przodu. Źle jest.
Źle?
Źle.
Jeszcze raz.
Nie, weź.
W tamtą stronę musimy ją.
Nie możemy poradzić sobie we trzech kur... prostą łódką. Ja nie mówię, że robię to piętnaście razy w roku, ale no... Andrzej, może wejdź, wiesz, jesteś, jesteś ubrany i utrzymasz ją kur... na środku.
Dobra, wjeżdżaj do wody, ja wejdę.
Prosta robota, dwa na godzinę czasu, trzy i pół godziny pi... Daj ta spokój.
Krzysiek ma kryzys, jest zmęczony i głodny, nie jadł śniadania, a całą noc pracował. Im dłużej trwa walka z łodzią, tym mniejsza szansa na odpoczynek. W każdej chwili może zadzwonić telefon z kolejnym zleceniem.